Właśnie ugotowałam zupę porową, przelałam ją do słoików, właściwie ziemniaczano-porową. Przelałam ją do słoików, bo jutro zamierzam wziąć ją do pracy zamiast kanapki ze świeżym pieczywem. W domu podaję ją oczywiście prosto po ugotowaniu, prosto z garnka ze świeżymi grzankami bądź ze świeżym pieczywem z masłem. Jest naprawdę przepyszna i rzeczywiście bardzo smaczna, gorąco polecam. Jeśli zechcecie ją zrobić, to ja oczywiście za chwileczkę pokażę, jak ją szybko można przygotować, a przepis i składniki podam jak zawsze na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam. A teraz filmik, chodźmy. Do zupy ziemniaczano-porowej będę potrzebowała oczywiście ziemniaki oraz pora. Mam tutaj jednego dużego pora. Te ciemne liście odcinam, będę potrzebowała tylko jasną część. Zdejmuję zewnętrzny liść. Odcinam korzeń, a pora przecinam na pół, po to, żeby teraz móc go dokładnie umyć. Gotowe i kroję go teraz w dość drobne krążki bądź półkrążki. I trzeba go teraz podsmażyć. Na patelnię zatem wlewam niewielką ilość oliwy z oliwek. Ja daję mniej więcej jedną łyżkę, taką niepełną, oraz łyżeczkę masła. Włączam grzanie i rozgrzewam oba tłuszcze, kiedy będą gorące. Często mieszam, uwaga, żeby nie spalić, bo wówczas trzeba to robić od nowa. Na gorący tłuszcz wrzucam por i podsmażam tak długo, aż się zeszkli. Por smaży się na nie za dużym ogniu, co jakiś czas go mieszam, a sama w tym czasie obieram 4 średniej wielkości ziemniaki. Kroję je na mniejsze kawałki, płuczę w zimnej wodzie i wrócę, kiedy to będzie gotowe. Jeśli chodzi o wagę, to mam tutaj jakieś 500 gramów ziemniaków. Gotowe. Por też już praktycznie jest gotowy, wyłączyłam grzanie, dochodzi jeszcze na patelni. Czas zatem szykować zupę. Mam tutaj litr rosołu, gotowałam go na kurze i dużej ilości warzyw. Gotowałam go w szybkowarze, rosół już jest odcedzony przez sito. I teraz dodaję do niego ziemniaki. Gdybym nie miała ugotowanego rosołu, no to oczywiście trzeba najpierw ugotować wywar i od tego zacząć. Warzywa, mięso w zasadzie dowolne i kiedy warzywa będą miękkie i mięso również się ugotuje, odcedzić i wywar gotowy. I dopiero wtedy zacząć przygotowywać składniki, o których wspomniałam przed chwilą, czyli ziemniaki i por. Ziemniaki w rosole, teraz dodaję tutaj podsmażony i mięciutki por. Jak widać, jest miękki, zachował kolor. On podczas smażenia traci ostrość, ale zachowuje smak. Dodaję go teraz do zupy.
Dodaję liść laurowy, 3-4 kulki czarnego pieprzu oraz 3 kulki ziela angielskiego. Można, ale nie trzeba. Ja dodaję, bo lubię dodać tutaj jeden ząbek czosnku. Nakrawam go w krzyż u nasady, żeby łatwiej uwolnił aromat. I całość teraz trzeba zagotować. Włączam grzanie i gotuję na małym ogniu przez jakieś 20-30 minut, a tak naprawdę do czasu, kiedy ziemniaki zmiękną i będą się nadawały do zmiksowania. No i kiedy zupa się gotuje, ja w tym czasie przygotuję grzanki. Można je bowiem przygotować wcześniej. Kroję chleb bądź inne pieczywo. Myślę, że 3 kromki wystarczą. Kroję je w drobną kostkę. Rozgrzewam patelnię, tę samą, na której podsmażałam por, i ponownie dodaję na nią oliwę oraz masło. Tym razem troszkę więcej. Mniej więcej łyżkę, no może dwie łyżki, takie niepełne oliwy z oliwek i jakąś łyżeczkę masła. Można tutaj wraz z tłuszczem podsmażyć ząbek czosnku w łupinie lub bez łupinki, tylko ostrożnie, żeby go nie spalić, po to, żeby zaromatyzować ten tłuszcz i dopiero na nim podsmażyć grzanki. Ja do zupy porowo-cebulowej chcę mieć grzanki o smaku po prostu podsmażonego, chrupkiego pieczywa, więc nic nie dodaję, czekam tylko, aż tłuszcz mocno się rozgrzeje. Jest w porządku. I dodaję przygotowane kostki. Często mieszając, smażę tak długo, aż się zrumienią i będą chrupkie. I gotowe, usmażone przekładam na talerz bądź deskę wyłożoną papierowym ręcznikiem i zostawiam do ostygnięcia. One nie muszą być ciepłe, będą sobie spokojnie czekać na zupę. Super pachną. No i kiedy ziemniaki są już dobre, u mnie trwało to jakieś 20 minut. Wyłączam grzanie i wyjmuję z zupy liść laurowy oraz kulki pieprzu i ziela angielskiego, po czym zostawiam ją do lekkiego przestygnięcia i miksuję na gładką zupę krem. Zupa ma przyjemny, jasny kolor i ziarna pieprzu oraz ziela angielskiego bardzo łatwo się z niej wyławia. Czas ją teraz zmiksować.
I tak to wygląda po zmiksowaniu, gładka, aksamitna. Na tym etapie też można dodać tutaj śmietanę do zup i sosów, 12, 18, kwaśną lub słodką, w zależności od tego, jaką lubimy. Można tę śmietanę także podmienić na jogurt naturalny. Jednak moim zdaniem ta zupa ma na tyle fajną konsystencję i fajny kolor, że ja już jej nie wzbogacam ani śmietaną, ani jogurtem. Tym niemniej wspominam o takiej możliwości. Można natomiast tę śmietanę podać w postaci kleksa <laughs> i takiego ozdobnego na talerzu, wówczas zupa ładniej się prezentuje. W mojej dzisiejszej wersji taka bez już żadnych innych dodatków, tylko z przygotowanymi wcześniej grzankami. No ale podaję, bo pachnie przepięknie, a ja jestem głodna. I gotowe podaję oczywiście na gorąco. Grzanki podaję na boku, każdy sobie sam wkłada do zupy lub wkładam do zupy tuż przed podaniem po to, żeby nie nasiąkły i żeby były przyjemnie chrupiące. Ja posypuję także cieniutko pokrojonym surowym porem bądź szczypiorem, ale to już według uznania. Można tutaj także dodać, tak jak wspomniałam wcześniej, łyżkę śmietany, łyżkę jogurtu naturalnego lub odrobinę chrzanu, żeby zaostrzyć smak zupy. To takie alternatywy, które lubię i o których wspominam. I na tym kończę filmik, zachęcając Was do ugotowania tej naprawdę prostej i pysznej zupy. Smacznego!